To znaczy tak, prowadzimy z żoną małą firmę tutaj w Dębicy, no bo z czegoś trzeba żyć. Natomiast nie można stać biernie z boku i przyglądać się temu, co się dzieje w Dębicy, w powiecie, bo widać, że nawet na tle Podkarpacia coraz bardziej odstajemy. Dlatego stąd moja obecność w polityce. Koledzy obdarzyli mnie zaufaniem i tak faktycznie zostałem szefem powiatowych struktur Platformy Obywatelskiej. Jak to się robi? No, trzeba po prostu pracować. Trzeba być człowiekiem uczciwym, trzeba pracować i myślę, że wtedy można zyskać zaufanie kolegów i koleżanek, przepraszam, koleżanek i kolegów. To znaczy, co to oznacza najsilniejsi? Myślę, że najbardziej znanych. Myślę, że te osoby, które są na miejscach 7, 8, 9, 10 też są wartościowymi osobami. Ja nie bujam w obłokach. Jestem osobą, która twardo chodzi po ziemi. Jestem odpowiedzialny za utrzymanie sześcioosobowej rodziny i to jest moja przewaga. Wiem, jakie są bolączki, wiem, jakie są problemy, a co najważniejsze, wiem, jak rozwiązać te problemy, które dotyczą Dębicy i Podkarpacia. Tak, zgadza się. Wspomniała Pani, że na listach są ci najmocniejsi. I faktycznie to jest zarząd, wyznaczając mnie jako kandydata do Europarlamentu. Myślę, że to jest docenienie nie tylko mojej osoby, ale także całego środowiska dębickiego i powiatu dębickiego. Myślę, że to jest pokazanie, że Dębica też i powiat dębicki też powinna funkcjonować tak, jak funkcjonuje wiele regionów i wiele miast na Podkarpaciu. Jestem ekonomistą i dla mnie najważniejsze są miejsca pracy. Trzeba zrobić wszystko, aby tutaj przyciągnąć inwestorów. Mamy super położenie, inne miasta nam tego zazdroszczą. Mamy dwa zjazdy z autostrady, mamy międzynarodową linię kolejową, trzeba to wykorzystać. Niewykorzystanie takiej sytuacji jest grzechem. Da się, to widać na podstawie innych miast. Rzeszów, Mielec, tam widać rozwój. Da się w tym regionie? Da się na pewno. Trzeba odpowiednich ludzi i myślę, że ludzie młodzi będą tutaj żyli, będą tutaj pracowali. Tu, na miejscu, w powiecie Dębicy.
Ja myślę, że młode, <laughs> co oznacza słowo młode? Ja w czerwcu kończę 40 lat. Myślę, że taki miks ludzi doświadczonych i młodych może spowodować sukces ten społeczno-gospodarczy. I myślę, to jest taka najlepsza konsystencja czy konfiguracja w polityce, w życiu czy w biznesie. Dziękuję za rozmowę i zapraszam na wybory. Decydujmy o swojej przyszłości. Roman Ciszek.